GórnikZabrze niestety traci dwóch zawodników. Jak podają media, Damian Rasak przeniesie się do Ujpestu Budapeszt, a Norbert Wojtuszek zostanie piłkarzem Jagiellonii Białystok. Obu zawodnikom w czerwcu wygasały kontrakty z zabrzańskim klubem, więc zimą Górnik zarobi na ich sprzedaży. Obaj nie zagrali dziś w sparingu z Paksi F C. Negocjacje w sprawie Norberta Wojtuszka pomiędzy Górnikiem a Jagiellonią ciągnęły się od kilku dni. Mistrzowie Polski oferowali pięćdziesiąt tysięcy euro, a Zabrzanie oczekiwali około stu do dwustu tysięcy. Rozmowy pomiędzy dyrektorami sportowymi obu klubów, Łukaszem Masłowskim z Jagiellonii i Łukaszem Milikiem z Zabrza, trwały, aż w końcu udało się znaleźć konsensus pomiędzy wzajemnymi oczekiwaniami. Pomogło, że obaj dyrektorzy żyją w dobrych relacjach. We wtorek wspólnie oglądali sparing Górnika z Paksi F C, a towarzyszył im były dyrektor sportowy Górnika, a obecnie Botewa Płowdiw, Artur Płatek. Wojtuszek w Turcji przejdzie testy medyczne. Po nich ma zostać nowym zawodnikiem drużyny Adriana Siemieńca. W Jagiellonii wiosną będzie rywalizował z Michalem Sackiem o miejsce na prawej obronie. Czeskiemu piłkarzowi w czerwcu wygasa kontrakt z białostockim klubem i na razie nie wiadomo, czy podpisze nową umowę. Rasak przeniesie się do Ujpestu Budapeszt, gdzie zespół prowadzi polsko-szwedzki trener Bartosz Grzelak. Jak kilka dni temu napisał Piotr Koźmiński z portalu goal kropka p l, klauzula wykupu wynosi sześćset tysięcy euro. Wcześniej Ujpest starał się o pomocnika G K S-u Katowice Oskara Repkę, ale ostatecznie do tego transferu nie doszło. Wtedy Grzelak wskazał kolejnego gracza z Ekstraklasy, Rasaka. O ile Wojtuszka będzie Górnikowi łatwiej zastąpić, to odejście Rasaka może już odczuć mocno. Dwudziestoośmiolatek był podstawowym piłkarzem drużyny Jana Urbana. Jesienią wystąpił w osiemnastu meczach i strzelił cztery gole. Zabrzanie już szukają jego następcy.